No, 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 spójrz na ten tyłeczek. Zobacz, a jak się porusza.
Uuu, niezła!
Zafundowałbym sobie taką. <laughs> Powiedz szczerze, nie miałeś nigdy ochoty przemienić swojej maniurki w klasyczną sukę z klipu fifty Centa?
Styl tych boskich stworzeń o wyglądzie pornostar? Proste, człowieku!
Mam do czynienia z koneserem. Ale powiem ci, że tej ognistej kwestii nie ma co poruszać z przyszłą matką moich dzieci.
Cia, moja i tak mnie uważa za zboczeńca, uważa, że to wulgarne. Kumasz? Wulgarne.
O, jesteście! Cześć, skarby, jak tam? Zrobiłyśmy drobne zakupy. I jak?
Co wyś się powariowały?
Co jest? Jak wy wyglądacie? Co to, eksperymentalne pornociuchy?